Dzisiaj każdy z was i każda z nas, niezależnie od tego, jaką cenę przyjdzie za to zapłacić, czy będą was obrażać na Twitterze, czy będą was hejtować w tym czy innym miejscu, czy będą was testować, waszą uczciwość, waszą wytrzymałość, musi być człowiekiem pokoju, stać przy pokoju, wnosić pokój tam, gdzie jest. Od tego jest trzecia droga. Mówią, jesteście niewyraziści, powinniście zająć takie albo takie stanowisko, bo toczy się wojna w tej i tej sprawie. Nie. Naszym stanowiskiem jest człowiek, jego dobro. A dobrze wiecie, jak skomplikowane bywają te granice między jednym a drugim, prawym a lewym, dobrem a złem, które biegną nie między tą grupą ludzi, a tą grupą ludzi, tylko często przez środek naszych serc. Dobrze wiecie, i mówię wam to cały czas, że podczas kiedy jest stara polityka zapatrzona w sondaże i ona może czasami święcić sukcesy, wygra tylko i wyłącznie polityka zapatrzona w ludzi. Polityka, która patrzy im w oczy, która ich słucha, która rozumie i rozwiązuje ich problemy. Tylko taka polityka ma szansę w tych czasach, kiedy stara polityka okazała się niewydolna. Nawet jeszcze jeśli przez chwilę tu i tam porzęzi. Bo jeszcze ma pieniądze, bo jeszcze ma media, bo jeszcze ma wpływ na to czy na tamto. Macie dwa tygodnie na to, żeby powiedzieć ludziom, do których pójdziecie, że jest szansa, że jest nowe, że jest siła, że jest pokój, że jest umiar. Przychodzą do nas i mówią, trzeba było więcej obiecywać. Tak? Polityka. Przecież każdy wie, jak jest.